No, wiesz. O, coś stanęło. Stan?
Dzień dobry, dzień dobry. A co tam gderasz?
Ja nie gderę w ogóle.
<laughs> No,
Teraz nie gderę.
dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Ilona Arte na kanale Jana Pińskiego i pułkownik artysta Piotr Wroński, Szpakowron, ten chłop.
Okej.
E, bardzo Piotr denerwuje w dniu dzisiejszym.
Okej.
Także nie, e, Państwo, nie, e, jakby tutaj, jakby co się wydarzy, to się wydarzy.
<laughs> Nie przejmujcie się, nie przejmujcie się. Ilona, najważniejsze, że Ilona włączyła, bo ja mówię zawsze włączaj, proszę państwa.
Nie, bo się mówi włączaj, a nie włączaj.
Na złość.
Polonisto.
A ja mówię włączaj, a ja mówię włączaj,
No, no, no.
bo lubię mówić włączaj.
Teraz. <laughs>
No dobrze, dawaj.
No dobrze. Drodzy Państwo, przed nami y, dwa tematy. Jeden dotyczy pana doktora Karola Nawrockiego, drugi y, kościoła takiego jakiegoś tam, jakiegoś tam kościół naturalny. O, kościół naturalny, więc będzie o tym i o tym, ale zaczniemy od pana Nawrockiego, ponieważ, drodzy Państwo, pan Karol Nawrocki szykuje się na przelot do U S A. I piszą tak w Onecie. Spotkanie Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem w Waszyngtonie odbędzie się już trzeciego września. Jak informują dziennikarze T V N dwadzieścia cztery, ludzie prezydenta Polski boją się jednej rzeczy. Jest taka obawa, by przypadkiem Donald Trump po-, podczas tego spotkania nie powiedział, że ma zamiar ograniczać, yy, ograniczyć obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce. Yy, I to pani Agata Adamek tak stwierdziła. No i Piotr jakbyś się do tego odniósł.
Proszę Państwa, Republika buduje kult doktora Karola Nawrockiego od początku. No dzisiaj to jest już w ogóle, bo dzisiaj jest ta rocznica pierwszego września, więc to jest w ogóle już tragedia z tym kultem, ale niech będzie. Niech będzie. Najlepszy numer, że tam jest u nich na screenie, na tych, na ekranie, że zbierają na tą transmisję z Waszyngtonu i obsługę tej wizyty i mają dopiero sześćdziesiąt procent, a zdaje się za dwa dni ta wizyta. Co prawda
A, czy, a czy C B A śledzi tą zbiórkę?
nie wiem, czy śledzi, ale wiem, że już Michał Rachoń tam jest. I najgorszy numer, jak oni nie zbiorą, to Michał Rachoń będzie musiał płacić, bo dzisiaj nadała z Waszyngtonu, będzie musiał płacić za swoje.
Prawda? Albo przynajmniej te czterdzieści procent, co im brakuje. Więc to jest...
No ale to biedny, biedny raczej nie jest, więc może...
Ale to jest jeden wielki cyrk, bo przecież wiadomo, że tą transmisję zrobią bez względu na zbiórkę i nie na zbiórkę, bo to już tam są akredytowani, więc to wcześniej było wiadomo, to znając tego typu wizyty i sposób przygotowania, to przynajmniej miesiąc wcześniej musieli już zacząć się przygotowywać, także, a zbiórkę zaczęli tak mniej więcej dwa tygodnie temu. No, no ciekawe to jest, ale to ich sprawa. Natomiast proszę Państwa, tutaj to prawda, ja się absolutnie zgadzam, bo oni się bardzo boją, że ta wizyta się nie uda. Nie uda się. I nie wiem, co oni zrobią, jak wizyta Karola Nawrockiego w Waszyngtonie poniesie fiasko totalnie, a on zostanie przez Donalda Trumpa potraktowany podobnie jak Duda, bo tak może być. Ale nie tylko chodzi o ograniczyć obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce. I dziwię się, że dziennikarze tak doświadczeni jak pani Agata Adamek i ci inni dziennikarze nie widzą tego. Ponieważ zmienia się troszeczkę, nagle zmienia się fokus Stanów Zjednoczonych. Otóż, proszę Państwa, wczoraj czy przedwczoraj, nie pamiętam, ja to wczoraj widziałem, w Chinach odbyła się wielka, wspaniała defilada, jakaś główna i tak dalej. Rozczerwone dywany rozpostarto. Pięknie pokazali zresztą, jak oni to robią, to rozpościerają te czerwone dywany. No i honorowymi gośćmi, jedynymi chyba gośćmi z zagranicy honorowymi byli tak: Władimir Putin i Kim Jong-un. Kim Jong-un z Korei Północnej.
No, do, doborowe towarzystwo, naprawdę.
Tak, ale Kim Jong-un, który na ogół nie wyjeżdża, wyjechał sobie do Chin. Co panowie sobie tam we dwójkę i w trójkę pogadali, to tego nie wiadomo. Natomiast niewątpliwie to się wiąże z tym, że administracja Donalda Trumpa musiała mieć pewne informacje dużo wcześniej, bo Donald Trump nagle zaczął, i wszyscy się z tego śmieją, żądać kawałka Korei Południowej, co nie do końca jest prawdą, że żądać kawałka, tylko prawdopodobnie wzmacniać bazę w Korei Południowej, czy też wziąć administrację rzeczywiście kawałek Korei Południowej i zmilitaryzować ją, żeby w jakiś sposób z tamtej strony zdyskontować pewną przewagę połączonych sił chińsko-rosyjsko-koreańskich, proszę Państwa, północno-koreańskich. I widać wyraźnie, co się dzieje, tym bardziej, że jednocześnie rozpoczęły się manewry z Tajwanu, dość duże manewry. Chińczycy też są coraz bardziej agresywni na tym morzu. I od dwóch i od chyba miesiąca rzeczywiście widać, że coraz większe zainteresowanie jest właśnie tamtym regionem niż tutaj. Tym bardziej, że proszę Państwa, ten rozejm na Ukrainie się ślimaczy troszkę z jakichś tam powodów. Nie wiem, być może Putin nie.
Ale, ale Piotr, pamiętasz, jak Trump w trakcie swojej e, kampanii, prez- e, <clears throat> tej kandydatury i, i, i tej kampanii prezydenckiej, mówił, że zakończy e, agresję Rosji na Ukrainę i tej wojny w dwadzieścia cztery godziny. No to mi minęło ile?
No nie uda się.
Prawie co? Trzy miesiące.
Nie, wiem, że po tych rozmowach, po tych rozmowach tam na Alasce nagle wzrosły, bo nie ma dnia, żeby Rosjanie nie zidentyfikowali ataków dronowych i rakietowych na Ukrainę, na Kijów i na inne te inne miasta. Wczoraj zdaje się któryś z nich powiedział, że Rosjanie muszą zdobyć i zachować terytoria, które zakładała operacja specjalna, bo oni nazywają to operacją specjalną. Wydaje mi się, że Putin, również to spotkanie w Chinach, to jest nacisk Putina na Trumpa i ta administracja się troszkę ugnie. Ale z jednej strony musi się tam zabezpieczyć, a to wszystko kosztuje i to kosztuje masę forsy. W związku z czym i też wbrew pozorom Stany Zjednoczone, najpotężniejsza armia świata, ale nie armia nieskończona. Oni mają też określone zasoby, w związku z czym obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce w tej ilości może nie być potrzebna, jeśli tutaj się załatwi to, co się chce załatwić po prostu. I w tym aspekcie wizyta Karola Nawrockiego może być totalnym fiaskiem, ponieważ Trump już w tym momencie, wydaje mi się, priorytet Stanów Zjednoczonych przesunął się nagle gdzieś. Faktem jest, że Stany Zjednoczone bardzo szybko potrafią reagować na zmienne i ta zmienna jest dla nich widocznie ważniejsza. A ciekaw jestem w ogóle, bo tego spotkania, które tam było, co oni sobie z ten Putin, z tym Kim Jong-unem i z tym Xi Jinpingiem, czyli Xi, czy jak on tam się nazywa, ten Ping chiński, się po prostu czego się dogadali, bo to trochę zaczyna być sytuacja dość ciekawa, a proszę zauważyć, że wszystkie te trzy państwa mają akurat broń atomową.
No e, dobrze, tak, tylko że e, wiesz, no bo my sobie tutaj dyskutujemy o tym, że Nawrocki będzie sobie tam leciał do Trumpa, w ogóle niektórzy się ekscytują tym, co jest w ogóle śmieszne.
Mm.
E, Czy dla, dla Trumpa i Amerykanów, tak mówiąc <clears throat> oglu- ogólnie, oględnie, e, co jest ważniejsze według ciebie? E, Ta agresja Rosji na Ukrainę, czy ich wojny, które prowadzą, bo również e, biorą udział tak naprawdę e, w tej agresji e, Izraela również na Iran i Iranu na Izrael i wielu innych.
O wiele ważniejszy jest dla nich Bliski Wschód i szczególnie teraz tamten basen, dlatego że po pierwsze wszystkie te kraje, o którym mówimy, mają, przy czym Korea Południowa, Korea Północna prawdopodobnie mają rakiety, które są w stanie dosięgnąć przynajmniej Japonii, a w wypadku dwóch krajów są prawdopodobnie rakiety, które dosięgną terytorium Stanów Zjednoczonych. I to jest dla nich ważniejsze. Bądźmy szczerzy, ten region, no dobrze, Pal sześć, ten region, ten region jest oddalony, tutaj nikt nie ma poza Rosjanami możliwości zaatakowania Stanów Zjednoczonych z tego terytorium.
No więc, no więc powiedz, no to powiedz nam, ty jako specjalista, jakie ma znaczenie w tym wszystkim Polska, bo ja mam wrażenie, że żadne.
Iran teoretycznie ma. Mhm.
Znaczy jest y, krajem granicznym, jest y, może istotnym.
Nie.
Y,
Ma, o czym powiedział wiceminister.
Nie sądzę, żeby Trump siedział wieczorami i rozmyślał o Polsce.
Nie, oczywiście, że nie rozmyśla. Trump chce tu pewnie porządku i pewnego rodzaju, żeby wykonywać pewne amerykańskie zlecenia, ale o tym powiedział również pan wiceminister Tomczyk, który powiedział bardzo mądrze, że powiedział to, co właściwie ja mówię od dawna, że Polska będzie dla Ukrainy i dla odbudowy Ukrainy i zarówno również wysiłku militarnego największym zapleczem, który będzie tutaj, prawda, no, medyczno, militarno, przemysłowym. I tak tą Polskę trzeba traktować i to trzeba wyjaśnić również Amerykanom i Amerykanie to kupią. Oczywiście, że to kupią, wtedy nie potrzeba tutaj tak wielu żołnierzy amerykańskich, powiem szczerze, ale potrzeba sprzętu, potrzeba ob- systemu obrony, obrony antydronowej, różnych innych rzeczy, o czym nie będę tu mówił, ale o tym doktor Karol Nawrocki nie będzie rozmawiał z Amerykanami. I dlatego uważam, że ta wizyta będzie fiaskiem. Oczywiście Republika przedstawi to jako ogromny sukces, największy sukces polskiej dyplomacji na świecie. Po prostu. Natomiast to, co się dzieje, tej nie tyle agresji, co Izraela na ten, czyli czy e, historycznej wręcz agresji Izraela, Iranu na Izrael, czy to, co się dzieje w strefie Gazy, czy to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, jest ważne ze względów również ekonomicznych dla Stanów Zjednoczonych. Oni nie mogą odpuścić tego regionu, bo jeżeli oni stamtąd się zwiną, no to niestety tam dojdzie do tego, że no, bałagan się zrobi niesamowity. Nie zapomnijmy również, że mogą być jakieś różne inne historie związane z bronią atomową po prostu tam na tym terytorium. Poza tym tam to jest siedlisko terroryzmu niestety, więc oni dobrze o tym wiedzą. Polska nie jest tym siedliskiem. Główną rolę tutaj w Europie oni chcą, żeby Polska i Polska jak się ładnie u...
Ustawi, stawi. Nie wiem, bo obawiam się, że po dzisiejszych przemówieniach doktora Karola Nawrockiego, który chce iść na wojnę na dwa fronty i ze wschodem, i z zachodem, z sąsiadami, teoretycznie sąsiadami ze wschodu i z zachodu, no to niestety jest to raczej jakieś takie romantyczne myślenie. Jak to będzie? Nie dowiemy się oczywiście z oficjalnych komunikatów i z tego, jak Republika zbierze to jeszcze czterdzieści procent, dowiemy się pewnie, jak wspaniale Trumpa przy-, Trump przyjął doktora Karola Nawrockiego, jakimi są przyjaciółmi, może pójdą razem na jakieś wchyski, czy na coś tam, nie wiem, nie wiem po prostu, bo obawiam się jednak,
No wiesz co, wątpię, żeby on chciał poświęcać tyle czasu. A dwa, że w ogóle, y, dwa w ogóle słyszałam, że Trump nie żyje.
też tak wątpię. A kto tak ci powiedział?
No słyszałam tak.
Nie, no wiem, już jest, nie no, już jest, już jest e, e, teoria spiskowa, bo Trumpa się dwa dni nie pojawił. Ja nie wiem, kto teorie spiskowe po tego, <laughs> ale wiecie państwo, e, podobnie z Trumpem jest jak z Putinem, który <laughs> też już umierał, zmartwychwstawał, umierał, zmartwychwstawał, umierał, ale ja nigdzie nie słyszałem w ogóle o ten temat. Ja czytam różne rzeczy, na ogół zachodnie i...
No widzisz. No a ja słyszałam, że e, Trump, tam były takie e, e, zdjęcia, że on ma takie zmiany na rękach, takie jakby g- gnił.
Aha. Ja rozumiem, ja już wiem, kto to ci przysłał, nie będę wymieniał, ale proponowałbym jednak temu człowiekowi, żeby trochę poczytał innych.
To, to.
No domyślam się, ale nie będę wymieniał. Nie chodzi o Polaka, o człowieka z Polski. Ale to, ale powiem szczerze, że takie głupoty, no to mogą iść na... Nie, na tego typu kanale mogą iść takie głupoty, ale Ilona, przepraszam cię bardzo. Zasada Stanów Zjednoczonych konstytucyjna i generalnie stale planowana, że jak umrze prezydent, czy jak jest trafiony, czy jak jest cokolwiek się z nim dzieje, czy nie może wykonywać swojej funkcji, to natychmiast przejmuje funkcję wiceprezydent Stanów Zjednoczonych. Tak było w wypadku operacji na przykład Ronalda Reagana po zamachu, wielu innych rzeczy. O Bidenie też mówiono, że on prawie nie żyje i tak dalej, i tak dalej, więc w ogóle mówienie takich rzeczy jest totalną bzdurą, bo Amerykę, powiedziałem to, nawet jeżeli z Trumpem coś się dzieje, bo on ma swoje lata, to jego zastępca, jego wiceprezydent J D Vance jest sprawny i to tak praktycznie on jest również twarzą tego całego kompleksu militarno-przemysłowego, którego polityk J D Vance albo Trump był prezydentem, trochę był w Polsce, to on na przykład w ogóle nie wie, nie zna tych wszystkich tutaj uwarunkowań. Ale rzeczywiście doktor Karol Nawrocki w swojej wizycie może zostać przyjęty na trzy minuty do czterech, będzie jeden foto op z tym, a okaże się na Republika będzie mówić,
No, nawet w tym artykule, nawet w tym artykule, drodzy Państwo, piszą, że właśnie, żeby się to nie sprowadziło, to spotkanie całe do tego, żeby nie zakończyło się tylko na zdjęciu.
bo ono się tak zakończy. Dlatego, że wszelkie te umowy i wszelkie te różne rzeczy i tak dalej, to oni wiedzą, z kim rozmawiać. Wstrętne też było opublikowanie przez kancelarię, kancelarię doktora Karola Nawrockiego tych zaleceń M S Z-u, dlatego że ja byłem świadkiem trzech wizyt prezydenckich w Wielkiej Brytanii i za każdym razem również do nas przychodziły te zalecenia M S Z-u, które dostawał prezydent Kwaśniewski i nikt się na nikogo nie obrażał. Po prostu to są takie zalecenia, co poruszać, czego nie poruszać i tak dalej, bo od tego jest M S Z. Ale czego unikać? Ale no niestety, tutaj gra rolę ego. Ja jestem bawicielem narodu, proszę Państwa, i żaden tutaj Tusk i inny nie będzie mi tu mówił, co ja mam mówić. No to mu zdaje się Trump go szybko sprowadzi, co to znaczy zbawiciel narodu polskiego. No ale zobaczymy.
No, no zobaczymy.
Biedny ten kraj.
Wszyscy sobie obserwujemy mm, tą prez, pre, tak zwaną prezydenturę pana Nawrockiego. Nie wiem, ja, y, mnie jest, wiecie, jakoś tak niedobrze. Tak mam takie, taką chęć na, wiecie co, no. Jak sobie czytam te wszystkie artykuły, to mi po prostu się robi mdło i mam ochotę, no. Dobrze, przechodzimy do drugiego y, tematu. Kościół naturalny i handel dekretami misjonarskimi. Sprawę bada A B W i prokuratura. I teraz wam czytam wstęp, a Piotr dokończy.
Mhm.
Przełożony gminy wyznaniowej Kościoła Naturalnego w Szczecinie miał handlować dekretami misjonarskimi. Dzięki nim fundusz kościelny pokrywał nabywcom składki Z U S. Według władz kościoła dekrety mieli też kupować obcokrajowcy, żeby łatwiej dostać wizę na przykład do Polski. Jak ustalił portal T V N dwadzieścia cztery, sprawą zajmuje się prokuratura i A B W. I jeszcze wam, jeszcze wam jedno przeczytam, że tak, Kościół Naturalny został oficjalnie, oficjalnie zarejestrowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
A.
Głównym bóstwem Kościoła jest duch natury.
A boskim Edenem i sercem świata od tysięcy lat Polska.
Proszę Państwa, przepraszam, że ci teraz już dalej nie ma co czytać, bo ja nie chcę mówić o tym kościele, to się nadaje do audycji o sektach, tym bardziej, że robiąc jedną sprawę o sektach właśnie na Śląsku, w Bytomiu, e, i nasz kolega tutaj jest tego świadkiem tej sprawy był, w momencie, no, doszliśmy do, właśnie do czegoś takiego.
Pozdrawiamy Macieja.
Ta, to są to również tam, bo to jest tam również dużo scjentologii w tym wszystkim. Nie o to chodzi. Chodzi o to, proszę Państwa, że dwadzieścia, że piętnaście osób może założyć kościół. I teraz tak. Właśnie. Ustawa o finansowaniu kościołów, czyli Państwowy Fundusz Kościelny, pokrywa człowiekowi, który dostaje od takiego kościoła dekret misjonarski, tak zwany, po składki ubezpieczenia emerytalne, rentowe i wypadkowe. Tych dekretów miał on sprzedać dla około trzydziestu tysięcy za granicą, a bo tam są lepsze wizy, wizy się daje po prostu. I tutaj nie mówmy o Gai, Boskim Edenie, nie o to chodzi, to jest typowa sekta dla mnie. Lech K., pięćdziesięciolatek, miks treści antyunijnych, antysemickich, antyukraińskich, fan Grzegorza Brauna i Konfederacji, on założył sobie ten kościół. I dwie rzeczy. Po pierwsze, Fundusz Kościelny pokrywa, traktuje to tak samo jak Kościół katolicki. On sprzedał trzydzieści tysięcy w jakich krajach? I to jest najciekawsze, w jakich krajach. Otóż zaraz wam powiem. U... Oj, przepraszam, to ja się włączyłem. Już to ja się włączyło przez przypadek. Uwaga. To jest tak. Uzbekistan, Filipiny, Wenezuela i Indie. Wszędzie tam, gdzie Rosjanie mają niesamowite aktywa wywiadowcze. W jaki sposób, jak łatwo dostać do tego, dostać się do Polski i przerzucić agenturę, to ja w czasie nielegałów napiszę, jak to ładnie wygląda. Teraz tak. To nie jest najciekawsze jeszcze, bo poza funduszem kościelnym mamy coś takiego. Oni mają, bo w tej chwili tam jest sto osób w tym kościele, w tej chwili pod Warszawą działa główna gmina, bo to w Szczecinie zniknęło i główna gmina, ale kościół istnieje z tym facetem, mają całą masę spółek. I on mówi tak, ten jeden szef. Spółki kościelne zgodnie z ustawą o C I T nie płacą podatku dochodowego i podatku od dywidendy, jeśli przekazują zysk na cele statutowe tegoż kościoła. Proszę Państwa, no nic, ja zakładam kościół, piętnaście osób i zaczynam robić niezły interes. Bo to wszystko działa, proszę Państwa, wszystkie według prawa i według konkordatów, wszystkie te związki religijne, te kościoły są traktowane tak samo. Wyobraźcie sobie teraz, ile na tej podstawie zarabia Kościół katolicki.
Prawda? Nie płacąc dywidendy, bo wszystko może pójść na cele statutowe tegoż kościoła. A jaki jest cel statutowy?
No ale to jest po prostu, ale to jest, Piotr, po prostu obchodzenie prawa e, e, i opodatkowania e, i tego wszystkiego, co na, na, na przykład e, zwykły przedsiębiorca, tak jak nie wiem, ja prowadziłam swoją działalność, chciałam płacić Z U S, podatek dochodowy, V A T i to wszystko, e, a oni nie muszą.
Oczywiście. Mhm. No właśnie. No właśnie, a najlepszy numer, że na początku lat dziewięćdziesiątych było coś takiego z samochodami, które były obłożone ogromnym cłem i tak zwanym podatkiem obrotowym, a to była cena samochodu tamta, co się kupiło na na zachód w Niemczech, plus podatek obrotowy do tego i od tego wszystkiego cło. I dowcip polegał, że parafie były zwolnione. Wiecie, ile samochodów zalegalizowano na parafie, szczególnie mafię? I od trzydziestu paru lat państwo z tym nic nie robi. Ja przypominam, że K O, czy P O, czy Donald Tusk powiedzieli, że załatwią fundusz kościelny. A więc wszystkie panie i panów z lewicy i z tych wszystkich K O pytam, co z tym funduszem kościelnym?
Ale ja przypominam, że w stu konkretach, tak zwanych, i wiadomo, że to było jasne, że wszystkie stu, e, st-, te setka konkretów nie będą
Mhm. Mhm.
realizowane, bo to było niemożliwe. Ale jednym z najważniejszych było to, żeby zlikwidować fundusz kościelny i wyprowadzić religię ze szkół.
No.
E, I powiem tak, nie zrobiono nic. E, i, e, i po prostu oni oberwą za to, bo tacy ludzie jak ja, jak ty, Piotr, jak e, moja sąsiadka, która również jest e, jedna i druga i, i trzecia, jest po tej stronie tej tak zwanej demokratycznej, one już powiedziały, że nie pójdą do wyborów, bo mają gdzieś, a są emerytami.
A. Mhm. Ale Ilona, to nawet powiem do zwolenników PiSu i ortodoksyjnych katolików. Przecież wy, moi kochani, płacicie na coś takiego. Na tą bzdurę, na tą sektę.
Ale ja sobie osobiście nie życzę, ja sobie nie życzę, że, żeby z moich ciężko zarobionych pieniędzy, których już prawie nie posiadam, te gnidy kościelne cokolwiek dostawały. Nie życzę sobie.
No właśnie. A ja powiem taką rzecz, że to nie chodzi o to. To nie, słuchajcie, bo ja teraz sobie teraz założę kościół piętnastoosobowy, założę dziesięć tysięcy spółek na ten kościół, zacznę wydawać jakieś misjonarskie rzeczy i proszę bardzo, Ilonie na przykład,
Dobrze, to ja mogę zostać, ja zostanę zakonnicą. Nie ma problemu.
a w moim kościele proszę bardzo.
Prawda, <laughs> to prawda, dzisiaj wyprałam sobie habit
<laughs> O, proszę.
No, w moim, ale Ilona, w moim kościele, w moim kościele, proszę bardzo, możesz nawet zostać księżną w moim kościele.
Tak, bo ja wczoraj sprzątałam mieszkanie w habicie, drodzy Państwo, bo tak sobie wymyśliłam, ubrałam sobie habit i chodziłam z mopem.
No. No i dobrze. I teraz, i, i dobrze. I teraz, i teraz, proszę Państwa, również ci ortodoksyjni katolicy i wszyscy będą płacić na mnie, na ten mój kościół. Na tym to polega. I jeżeli tego nie załatwimy w jakiś sposób, to przykro mi, to podatnik będzie płacił nie dość, że płaci na partie polityczne, których nie popiera, bo ja przypominam przeciwników Donalda Tuska i tak płacicie podatki na Donalda Tuska i jego partię. I przypominam wszystkich przeciwników Kaczyńskiego i tak płacicie podatki na Kaczyńskiego i jego partię, bo takie jest prawo i tak i pozostałych tych. I tak samo jest z tymi kościołami. Więc na miłość boską, a jeśli chodzi o ten kościół, to ja się temu przyjrzę, bo to są, bo tutaj muszę powiedzieć, proszę Państwa, że oddział warszawski jest dość ciekawy, bo mieści się w takim mieszkaniu wynajmowanym przez dwóch Rosjan, ale to jest ciekawe. No, ciekawe, bo to już wiem. Także tu bardzo dobre dla kontrwywiadu, żeby się tym zajął tak naprawdę.
No to może, to może, może się wreszcie ten wywiad, kontrwywiad, czy tam które służby zajmą tym, co jest konieczne i potrzebne, a nie po prostu, bo
trzydzieści tysięcy. No właśnie, a ja... Nie, no właśnie, a, a przy okazji zapraszam na kanał Ilona Arte i mój na wywiady kontrwywiadowcze, na te wykłady kontrwywiadowcze. Dzisiaj jest o teoretycznej strukturze kontrwywiadu, jaka powinna być. Już jest to opublikowane. A przy okazji będziecie mieli również i pod tym linki dwa. Jeden to jest kawa dla Ilony, a drugi to jest taka dotacja na nas dwoje, po prostu na PayPala. On jest związany z Radiem K H T, ale to w tej chwili wszystko jest razem wspólne, więc proponuję, żebyście wrócili, jeżeli chcecie, żebyśmy istnieli, nadawali dalej, w różny sposób tworzyli muzykę, no to przykro mi, proszę Państwa. Prawica potrafi się, Republika potrafi zebrać kupę pieniędzy, a my nie potrafimy.
no, jak nam, jak nam nie, jak nam nie pomożecie, ja y, y, nienawidzę tego, nie, nienawidzę tego robić, bo nienawidzę żebrać, ale y, <clears throat> jak nam nie pomożecie, to ja będę musiała wrócić na etat, a Piotr nie wiem co.
No to się kończymy. No Piotr, Piotr ma to, wiesz, Piotr jest stary, Piotra już niedługo, wiesz, tego, to Piotr się, Piotr się poczołga, poczołga gdzieś tam, przykryje gazetą jakąś lepszą i będzie czekał.
O Jezus, prze... <laughs> Piotrowi zrobimy pogrzeb. Dobrze. No. Ale ja mówię od razu, że jak będzie Piotra pogrzeb, to będzie mój równolegle.
Tylko mnie na Powązkach nie, po, nie pochowają, a ciebie tak.
Tak. Chyba że to tam jak mnie istnieje oficjalny zakaz, którego nie zniósł również ten rząd, że ludzi, którzy byli związani z P R L-em z mojej służby w jakikolwiek sposób, nie należy im się pochówek na koszt państwa, ani pochówek honorowy, nawet nie na koszt państwa, nie należy się żaden poczet i tak dalej.
No ale, e, ale, e, ale Kaczyńskim należy się to, żeby leżeli na Wawelu, prawda?
Nas się po prostu wykopuje. No, no, par sześć.
No.
Par sześć. A nie martw się, Ilona, z tym, jak ja umrę, to ty, ty natychmiast wstaniesz, bo będą dwa telefony, które będziesz musiała odebrać. Dobra, na razie <laughs> kończymy.
No, Piotr zazdrosny profesora Gołaszewskiego.
Dobranoc. Papa. Nie, tam nie jestem zazdrosny o nikogo.
Jest, jest. Jak tylko odbieram, to, to się z, wy, wyzłośliwia.
Nie, nie jestem zazdrosny, to nie chodzi o zazdrość, o nic nie chodzi.
Nie, oczywiście, że nie.
O nie, oczywiście, że o nic. Dobra.
Dobrze.
No to w takim razie...
No to jeszcze się uśmiechnij na koniec.
No dobra, uśmiechnąłem się, trzymajcie się na razie, cześć.
Zazdrośniku mój.
Dobra, trzymajcie się, cześć. Pa.
Dziękuję, pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam Państwa. Adios, ajeros.
To